I tak, kochani, już zrobiłam. Najtrudniejsze w tym wszystkim, co było, to ten fotel był pod kątem. I było trudno im wykręcić, żeby go postawić na pleckach, żeby go delikatnie postawić na kółkach. Hmm. No i oczywiście dałem trochę za daleko i było mi trudno skręcić tym fotelem. Był po prostu jak, jak kwadrat w formie na rogu. No, było tak ciężko właśnie wykręcić i się przyklinowałem, ale udało się, tylko musiałem poprawić ściankę sprayem, bo trochę po ściance przeleciałem fotelem. <laughs> Po tym boczku. Ale wziąłem spray i poprawiłem. No, że jest ok. E, fotel ładnie chodzi. To. Widzicie, jak pięknie? Hmm. To jest po prostu perfekt. Ładnie chodzi na fajnych kółeczkach. Takie same kółeczka są w serwerowni przy wózkach. Tak jak już mówiłem, do tych wózków się dyski wkłada, które idą do kasacji. Tam taka prasa jest i je się przedziurawia po prostu na wylot, że miazga zostaje. No i na takich samych kółeczkach te wózki są. Mam nadzieję, że na takich samych, jak już mówiłem, być może są identyczne, ale te mogą być mocniejsze w, w wózkach. Ale zobaczymy. Może są takie same, albo po prostu tak samo wyglądają. No dobra. Fajnie, jeszcze jeden pokaz zrobię. No. I fajnie, nie? Kurde. No dobra, no to hejka, siema. Powoli porządkuję tu. Podzielniki już są na kaloryferach. Przez ten czas zrobiłem tyle, ile tylko mogłem najwięcej. To zro- zrobiłem trochę więcej niż przewidywałem. No i jest fajnie. Dobra, to hejka.